I to jest ostatnie nagranie pani Kazimiery w Wilnie. Po, po, po Mateuszu.
Ale żeby... Daj jakieś, musisz jakieś hasło nam dać, żebyśmy wiedzieli, że wtedy...
Po Mateuszu. To ja powiem tak, panowie, powiem po, to po prostu.
Panowie, zdrowych, wesołych świąt.
Panowie, zdrowy, a, i zdrowych świąt.
Dobra, dobra,
Aha, dobrze,
Dobra?
dobra, okej.
dobrze, dobrze.
Dobra? To, to zaczynamy?
Mhm.
Dzisiaj oczywiście wtorek nasz odcinek, ale dzisiaj sprawa ważniejsza, ponieważ Wigilia. W tradycji jest to, że składamy sobie życzenia, więc życzymy Wam zdrowych i wesołych świąt. Życzymy Wam spełnienia marzeń, takiej nadziei w życiu. No i oczywiście ze względu na to, co robimy, żeby Wasze życie było bezpieczne.
No a w nowym roku, jak zawsze,
Trzymajcie się. Panowie, zdrowych i wesołych świąt.
wesołych świąt.
<laughs> No zobacz, może ten...
Okej,
Amen.
W jakiś sposób ten odcinek łączy się też z tymi życzeniami. To jest pewnego rodzaju nadzieja, nadzieja dla ludzi, którzy no, utracili swoich bliskich, ale utracili nie wiedząc, co się z nimi tak naprawdę stało. Każdego roku w Polsce ginie około dwóch tysięcy ludzi. Dwa tysiące ludzi. No to jest <laughs> rzeczywiście takie spore już miasteczko. Ci ludzie giną na zasadzie wczoraj człowiek był, dzisiaj go nie ma i nie wiadomo, co się z nim stało. No, ci, którzy zostają, bliscy, zastanawiają się, no, co takiego mogło się wydarzyć. Po latach zastanawiają się, czy ten najbliższy żyje, czy też nie żyje, dlaczego odszedł. Różne są oczywiście te historie, niektóre tragiczne. Czasami bywa tak, że ktoś po prostu zrywa kontakt z rodziną, przenosi się, nie chce mieć z nimi nic wspólnego. No, sytuacje zadziwiające. Różnie to bywa, ale myślę, że ci, którzy są w domu, wciąż czekają, mają nadzieję. I opowiem dzisiaj dwie takie historie. Historie dwóch pań, które zaginęły i myślę, że ta druga historia daje w jakiś sposób taką właśnie nadzieję. Zaginięcie Kazimiery Zaręby jest, powiedziałbym, zadziwiające. Ona nie zginęła w jakichś dziwnych okolicznościach, nie wyszła z domu. Zaginęła w środku dużego miasta. Zaginęła bowiem w Wilnie, <laughs> otoczona tysiącami różnych ludzi. Pani Kazimiera Zaręba pochodzi, pochodzi, bo tak co trzeba chyba powiedzieć, z Bełchatowa.
Tam mieszkała, mieszkała na jednym z bełchatowskich osiedli. Kiedyś ciężko pracowała, była tkaczką, miała rodzinę, dom, wychowała dwie córki, mąż wcześniej zmarł, ma wnuki. Zawsze była bardzo taka religijna, chodziła do kościoła, modliła się. W tym czasie miała siedemdziesiąt dziewięć lat, chyba jeszcze bardziej zbliżyła się i do kościoła, i do Boga. Lubiła atmosferę kościoła, lubiła do niego chodzić, modliła się również i fizycznie pracowała, bo sprzątała kościół, przynosiła kwiaty. Tam też mogła się spotkać z takimi ludźmi, którzy również lu-, lubili się modlić, należeli chociażby do kółka różańcowego. No, często chodziła do tego kościoła, ponieważ zdarzało się, że nawet dwa, trzy razy dziennie. Ja myślę, że ona po prostu miała kontakt tam z ludźmi, miała z kim porozmawiać, ponieważ lubiła atmosferę, no po prostu dobrze się tam czuła. Tam też poznała wikarego, księdza Piotra. Ja bym powiedział, że to taki bardzo rzutki, nowoczesny człowiek. Bardzo go polubiła. On polubił ją, bo to było widać. Przychodził nawet do niej do domu, rozmawiali. Ona chodziła do kościoła. Trochę były takie relacje pomiędzy nimi, jak matki z synem, bez żadnych oczywiście podtekstów. I rzeczywiście lubili się, bo to było widać. Często i rodzina sama mówiła, że ona o tym księdzu Piotrze często opowiada, mówi, jaki to wspaniały ksiądz. On z kolei przychodząc do domu także opowiadał różne rzeczy. No widać było, że ten dialog pomiędzy nimi był taki, powiedziałbym, bardzo dobry. Kazimiera jeździła też na pielgrzymki. Pomimo tych swoich lat jeździła na pielgrzymki. Często bywała chociażby czy w Licheniu, czy w Częstochowie. Lubiła wyjeżdżać. Zawsze też to były takie pielgrzymki, które były w Polsce. No, trzeba było oczywiście przejechać trochę kilometrów, ale niezbyt męczące. Zawsze też inspiratorem tych wycieczek był ksiądz Piotr. On namawiał <clears throat> Kazimierę do tego, żeby z nimi jeździła. I z, w roku dwa tysiące dwunastym nadarzyła się taka kolejna okazja do pielgrzymki. Tym razem miała być to pielgrzymka do Wilna. No, Wilno to już było coś. Oczywiście to była pielgrzymka do obrazu Matki Boskiej Ostrobramskiej. Dla ludzi religijnych to ogromne przeżycie. No ale pani Kazimiera miała już siedemdziesiąt dziewięć lat.
Kawał drogi, wycieczka, jak się później okazało, dosyć męcząca. Rodzina mówi do niej, córki, wnuki mówią: mamo, nie jedź, bo to może być zbyt męczące. No ale ksiądz Piotr namawiał ją do tego, żeby pojechała, bo przecież zobaczenie tego cudownego obrazu słynącego z łask to prawdziwa dla katolika gratka. No też jak się ma siedemdziesiąt dziewięć lat, każdy z nas wie, że ludzie często w tym wieku po prostu się uprą i nie ma rady, muszą zrobić to, co zaplanowali. No chociażby jakieś namowy nic nie skutkują. Tak się stało i w tym wypadku. Pani Kazimiera powiedziała, że do Wilna pojedzie i faktycznie szykowała się do tego wyjazdu. To miała być siódma pielgrzymka pani Kazimiery, pierwsza zagraniczna, dwudziestego ósmego września dwa tysiące dwunastego roku. Doszło do wyjazdu, autokar podjechał pod kościół. W sumie do autobusu wsiadło pięćdziesiąt pięć osób. To byli członkowie tego kółka różańcowego i znajomi, i parafianie, nawet jedna koleżanka pani Kazimiery z tej samej ulicy. Autobus ruszył, wszyscy byli w dobrych humorach, a przed nimi przecież wizja zobaczenia cudownego obrazu. Ale na nocleg zatrzymali się jeszcze w Augustowie. Tam rzeczywiście przyjechali dosyć późno, wstali wcześnie i ruszyli z Augustowa w dalszą drogę. Ale po drodze przyjechali także do Troków. No, ci, którzy byli, to doskonale wiedzą, w Trokach jest piękny zamek litewski. Rzeczywiście ja niedawno byłem i warto go zobaczyć, ale też trzeba powiedzieć, że samo podejście do zamku jest trudne. No, trzeba wysiąść z autokaru, trzeba przejść kawałek drogi. Samo to zwiedzanie zamku też trwa dłuższy czas. No, zmierzam do tego, że pani Kazimiera miała siedemdziesiąt dziewięć lat. Niektórzy byli w podobnym wieku. No, tak mi się wydaje, że przecież to musiało być trudne. Sam nocleg w obcym miejscu dla wielu ludzi to już <laughs> zaczyna być problem. Trasa, potem zwiedzanie zamku. Wsiedli do autobusu w Trokach i pojechali już do Wilna. Znowu się spieszyli, ponieważ mieli zamówioną mszę w Bramie Ostrobramskiej dokładnie o godzinie dwunastej. Zdążyli, rozpoczęła się msza i w czasie tej mszy pani Kazimiera, no oczywiście po to właśnie jadąc, modliła się przed obrazem.
Był dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dwunastego roku, godzina dwunasta. Wtedy rozpoczyna się msza. No inni wierni, którzy przyjechali, widzieli, że pani Kazimiera modli się. Czy modliła się do samej godziny czternastej, bo mniej więcej o tej godzinie zakończyła się msza? Tego do końca nie wiadomo. Jedni mówili, że tak, że widzieli ją, że do końca się modliła, jeszcze inni, że nie. Około czternastej msza przed cudownym obrazem się kończy. Wszyscy spotykają się na ulicy, ponieważ mają przejść do autokaru. No, prawie wszyscy, bo okazuje się, że pani Kazimiery nie ma. Na nią często mówili Dziudzia, więc taki miała, no nazwijmy to, pseudonim. I wszyscy mówią, no gdzie ta Dziudzia jest? Wtedy zaczęto się zastanawiać. Ktoś powiedział, że miała zamiar wysłać kartki do rodziny, ale jak miała już te kartki, to nie miała znowu znaczków, że poszła, żeby kupić te znaczki. Jeszcze ktoś inny mówił, że poszła przypuszczalnie do toalety. No, w każdym razie pani Kazimiery nigdzie nie było. Nikt też nie wiedział na dobrą sprawę, gdzie ona poszła. Dosyć przytomnie ksiądz Piotr, który był takim ich opiekunem duchowym, który cały czas był, wyciągnął telefon i wykręcił numer telefonu do pani Kazimiery. Ale się okazało, że ona tego telefonu przy sobie nie miała, że zostawiła go po prostu w domu. Więc czekają. I tutaj są znowu różne relacje. Niektórzy mówią, że czekali na panią Kazimierę piętnaście minut, inni mówią, że pół godziny, jeszcze inni, że czterdzieści minut. No, każdy mówił inaczej, przypuszczalnie ze względu na to, jak się komu spieszyło. Tak postrzegał czas. Natomiast faktem jest to, że niektórzy zaczęli się burzyć. No, że jak to? Czekamy na jedną osobę, a przecież mamy wycieczkę, przyjechaliśmy po to, żeby zwiedzać Wilno, żeby na czymś skorzystać, żeby no to było atrakcyjne, a nie czekanie na kogoś, kto no tutaj nie zobowiązał się do tego, żeby być punktualny. Faktem jest, że też niektóre osoby rozeszły się, żeby poszukać pani Kazimiery, ale po chwili wróciły, stwierdzając, że nigdzie jej nie ma. Podobno też sama pilotka tej grupy miała naciskać, że co robimy dalej? Albo jedziemy, zwiedzamy, albo zostajemy. No, faktem jest to, i to wydaje się wręcz nieprawdopodobne, że zostawiono panią Kazimierę, że cała wycieczka ruszyła do autokaru, który był zaparkowany niedaleko. Zostawili po prostu panią Kazimierę, nie informując policji, nie informując nikogo i nikt ją na dobrą sprawę prawie osiemdziesięcioletniej kobiety nie szukał. Dotarli do autobusu, no i zaczęli realizować dalsze etapy wycieczki. No dalszym etapem to był obiad w pobliżu zresztą tego miejsca, gdzie zaparkowali autokar. No w tym momencie ta, <laughs> było wiadomo, że pani Kazimiera gdzieś zaginęła, gdzieś poszła. Miała ze sobą jedynie torebkę, taką małą torebkę i nic więcej. Cały jej bagaż został bowiem w autokarze. <laughs> Zadziwiająca sytuacja, tak jakby ludzie, którzy z nią przyjechali, byli zupełnie obcy i nie powinni interesować się z kimś, kto był ich towarzyszem podróży. No już w autobusie pojawiały się takie sugestie, że może pani Kazimiera miała Alzheimera, bo przecież zapomniała telefonu z domu. I jeszcze jej koleżanka z pokoju, tam gdzie nocowały w Augustowie, powiedziała, że ona była dziwna jakaś tego wieczoru, że się ubrała, że chciała gdzieś nawet wychodzić, że była podekscytowana. No ale w sumie potem położyła się do łóżka i zachowywała się normalnie, ale takie właśnie głosy się pojawiały. To wszystko działo się, zaginięcie pani Kazimiery działo się w sobotę. Pielgrzymka do Bełchatowa wróciła w niedzielę i w zasadzie wtedy, ale to wnuk pani Kazimiery powiadomił ambasadę polską na Litwie i tak na dobrą sprawę dopiero wtedy rozpoczęły się poszukiwania, czyli mamy popołudnie dwudziestego dziewiątego, kiedy pani Kazimiera zniknęła, zaginęła i niedziela następnego dnia. Więc no, wszyscy zastanawiali się, gdzie pani Kazimiera podziała się w nocy. No, kobieta osiemdziesięcioletnia pozostawiona samotnie w mieście. Rozpoczynają się poszukiwania i tutaj trzeba powiedzieć, że policja litewska dołożyła wszelkich starań. Tutaj też ambasada cały czas pilnowała, żeby te poszukiwania trwały. I dosyć szybko policjanci wpadli, że tak powiem, na trop pani Kazimiery. Najpierw z tego wynika, że ona pojawiła się na tym parkingu, gdzie stał autobus, ale pojawiła się już w momencie, kiedy ten autokar odjechał. No pojechali wtedy po prostu na obiad. Chodziła zdezorientowana między innymi autobusami, szarpała za klamkę, no pewnie próbowała się do któregoś dostać. Mm, też Trudno powiedzieć. No, z jednej strony była zorientowana, bo przecież wróciła do tego miejsca, gdzie był autokar, więc miała świadomość tego, gdzie ten autobus był. Z drugiej strony, tak jakby nie szukała pomocy. No, gdyby zaczepiła kogoś, kogoś, no ja już pomijam policjanta, ale nawet jakąś inną przypadkową osobę, to przypuszczalnie by jej pomogli do tego autobusu wrócić. Litewscy policjanci szukają dalej i tutaj natrafiają na kolejne nagranie. To nagranie jest ze stacji benzynowej. To jest stacja benzynowa odległa o około sześć kilometrów od bramy Ostrobramskiej. No, sześć kilometrów to jest sporo. Trudno tutaj przypuszczać, że Kazimiera przeszła całą tę trasę. Nie jest wykluczone, że ktoś ją po prostu podwiózł. Faktem jest, że było to już trzydziestego września, godzina trzecia nad ranem, kiedy pani Kazimiera pojawia się na tej stacji benzynowej, jak mówię, trzecia nad ranem. Wtedy ma jeszcze płaszcz, ma torebkę, jak widać, miała też okulary. Wchodzi na stację benzynową. Nie bardzo może się dogadać z Litwinami, którzy tam pracują, ale okazuje się, że jest też pani, która mówi po polsku i ta pani pyta ją, no, czego sobie po prostu życzy. I wtedy pani Kazimiera powiedziała jej, że chce kupić rumianek. No, oczywiście na stacji benzynowej zwyczajowo rumianku nie ma, więc ta pani powiedziała jej, że musi pójść do apteki. Nawet powiedziała jej, gdzie ta apteka jest. I Kazimiera wychodzi z tej stacji benzynowej. W jakim kierunku poszła, tego już pracownicy stacji nie wiedzieli. I kolejne nagranie. Mija ponad sześć godzin, to już jest godzina dziewiąta dwadzieścia w niedzielę. Ulica Kalwaryjska w Wilnie. Pani Kazimiera pojawia się tam ponownie. No, można zobaczyć na monitoringu, na tym nagraniu, że no, to jest jedno z takich osiedli tam, dozorca, który akurat sprząta rano, mały ruch, dziewiąta dwadzieścia. Pani Kazimiera, no, wygląda na to, że ona jest w jakiś sposób zdezorientowana, że nie bardzo wie, gdzie iść. Zresztą sam dozorca przesłuchany powiedział, że ona wyglądała na taką zdezorientowaną, że szarpała za klamki samochodów, które były tam zaparkowane. I z tego, co on zrozumiał, bo to też Litwin nie mówiący po polsku, z tego, co on zrozumiał, to powiedziała mu, że jest zimno. I faktycznie widzimy już w tym momencie, że ona jest bez płaszcza, nie ma też torebki i nie miała okularów. Gdzie spędziła te sześć godzin, tego nie wiemy.
Czy ściągnęła płaszcz sama, czy ktoś ją obrabował, czy zabrał jej torebkę. No oczywiście tego też wykluczyć nie możemy. I to jest ostatnie nagranie pani Kazimiery w Wilnie. No oczywiście rodzina pani Kazimiery była zszokowana. Mama pojechała na pielgrzymkę z grupą ludzi, a oni wrócili bez niej. Mieli pretensje i do księdza Piotra. Ponoć nawet nie bardzo chciał z nimi rozmawiać. Mieli żal, bo przecież on był takim ich przywódcą duchowym, takim opiekunem duchowym, zresztą sam to podkreślał, a zaprzyjaźniony z mamą zostawił ją po prostu tam samą. Nawet nie miał odwagi, żeby zostawić w jakiś sposób, dać, przekazać jej rzeczy osobiste, tylko zrobił to przez organistę, ale też rodzina wtedy bardzo mocno się zmobilizowała. Oni sami postanowili szukać mamy i babci. Pojechali do Wilna. Tam bardzo mocno weszli w kontakty z ludźmi, którzy mogli ją odnaleźć. No oczywiście to była policja, to była ambasada, to byli też polscy harcerze. Przeszukano dosłownie wszystko. No, wszystkie możliwe miejsca, gdzie zwyczajowo w takich sytuacjach ktoś, kto zaginął, może po prostu być. To były i szpitale, i domy pomocy społecznej, różnego rodzaju miejsca, które oferują pomoc w postaci chociażby takich mm, miejsc, gdzie można się przespać, czy jadłodajni. No, szukali wszędzie, ale bez żadnego rezultatu. Poszli też do proboszcza na Ostrej Bramie, ale on o niczym nie wiedział. Nawet nie wiedział, że takie zaginięcie było, no ale też trudno mu się dziwić, bo skąd miałby wiedzieć. E, rodzina zostawiła swoje D N A. Też no, policja sprawdziła, czy w tym czasie gdzieś nie znaleziono zwłok kobiety. Ale niczego takiego nie było. E, sprawdzono, czy ktoś nieznany, czyli ktoś, kto po prostu stracił pamięć, dotarł do jakiegoś ośrodka, czy bardziej został przewieziony, ale też takiej osoby nie było. No, pozostało oczywiście pytanie, jak to możliwe, żeby no, w Wilnie wśród wielu osób na osiedlu zaginęła pani Kazimiera. Co się z nią stało? No ale myślę, że w tym wszystkim w jakiś sposób w dalszym ciągu jest nadzieja, że pani Kazimiera po prostu przeżyła i ktoś się nią zaopiekował.
Robimy ten odcinek również z tego powodu, że jak widzimy, bardzo wiele osób pisze do nas, ogląda nasze odcinki poza granicami kraju. Też wygląda na to, że i na Litwie, więc być może będą ludzie, czy, którzy skojarzą tę sytuację z czymś, co widzieli, usłyszeli, albo ktoś im po prostu opowiadał. Więc taka nadzieja również jest. Też to jest pewnego rodzaju nauczka. Teoretycznie była to pielgrzymka zorganizowana. Mówię teoretycznie, ale też jak przyszło co do czego, to prokuratura odmówiła wszczęcia śledztwa w tej sprawie, no, stwierdzając, że tutaj żadnego organizatora nie ma. Ksiądz Piotr, no, był jedynie opiekunem takim duchowym. Dzisiaj ksiądz Piotr jest gdzieś na innej parafii. Wtedy był jedynie opiekunem, jak powiedziałem, tym duchowym. Pieniądze na wycieczkę zbierało kółko różańcowe. Autobusy podstawiło przedsiębiorstwo tam miejscowe, które przewozi ludzi. Więc jak widać z tego, no w zasadzie takiego organizatora tego wszystkiego nie było. Nie było też osoby w takim razie, która by za całość odpowiadała. Więc osoby, którą w jakiś sposób można by pociągnąć do odpowiedzialności za to, że no, nie zaopiekowała się ludźmi, którzy byli pod jej opieką. No to jest na marginesie tego wszystkiego, więc trzeba z tej sprawy także wyciągnąć i taki wniosek. Ale też powiedziałem na początku tego odcinka, że ma być on też pewnego rodzaju taką nadzieją. A taką nadzieją jest historia, która wydarzyła się wcześniej, bo to był rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty szósty. Wtedy z domu wyszła, no też starsza pani, mało tego, wyszła dokładnie w Wigilię tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku Agnieszka Grobel, zwana Jagusią, bo tak ją nazywali najbliżsi. Ona mieszkała w Pogonowie, to jest województwo lubelskie. Też ona jeździła, lubiła podróżować, wsiadała do autobusu, do pociągu, jeździła, ale zawsze wracała. Miała kłopoty rzeczywiście z pamięcią, ale zawsze wracała. Natomiast w tę Wigilię siedemdziesiątego szóstego roku do domu już nie wróciła. Były jakieś wtedy jej poszukiwania, bardziej z naciskiem na słowo jakieś, no ale jej nie odnaleziono. Do zaginięcia Agnieszki wrócono dużo później. To już zrobili policjanci z archiwum X. Prześledzili to wszystko, co się wtedy działo i okazało się, że Agnieszkę odnaleźli ludzie, jak błąkała się niedaleko Bydgoszczy. Po prostu straciła pamięć. Została wtedy umieszczona w domu pomocy społecznej, ponieważ była tak zwanym N N-em. Co to oznacza? N N to jest często taki zwrot stosowany przez policjantów czy prokuratorów, po prostu osoba nieznana. Nadano jej inne imię, inne nazwisko i w tym domu pomocy społecznej była do roku dwa tysiące trzeciego i wtedy zmarła i pochowano ją na miejscowym cmentarzu. I właśnie na tym cmentarzu w Siemionkach e, odnalazł ją, <laughs> w zasadzie odnalazł jej grób jej brat w roku dwa tysiące siedemnastym. Już dziewięćdziesięciodwuletni jej brat Mieczysław przyjechał na ten grób, zapalił jej świeczkę. No był zszokowany, że siostra jeszcze tyle lat żyła, że spędziła prawie dwadzieścia siedem lat w tym domu pomocy społecznej. W jaki sposób ucieszył się, że na starość może jej jeszcze zapalić świeczkę. No on już sam był w sędziwym raczej wieku, dziewięćdziesiąt dwa lata, ale myślę, że przed śmiercią to była dla niego pewnego rodzaju ulga. I tyle tych dzisiejszych naszych takich trochę wigilijnych, takich świątecznych historii. Oczywiście, jak zawsze, subskrybujcie nasz kanał i oczywiście, jak zawsze, trzymajcie się.